Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Ja właśnie lecę na szybki shopping, naprawdę szybki, ale dlaczego? Haneczka w piątek wybiera się z moimi rodzicami na taki przedłużony weekend od piątku do niedzieli do Karpacza. Jadą sami, zabierają Haneczkę, my zostajemy z Miłoszem. Zobaczymy, jak to będzie. Trochę się martwię, bo pierwszy raz Haneczka nie będzie nas widziała przez taki czas, no bo to już jest jednak, wiecie, w piątek rano wyjeżdżają, no to jedna noc z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę i w niedzielę wieczorem będą wracać. Zobaczymy, jak to zniesie Haneczka. Ona jest na razie nastawiona, tak wiecie, radośnie, się cieszy, że jedzie z dziadkami na wycieczkę, na wakacje, nawet to tak nazywa, więc mam nadzieję, że miło spędzi czas, ale ja przejrzałam jej szafę. No i wiecie, jak to jest z tą pogodą, tym bardziej w górach. Jak się zaciągnie, to może być różnie, dlatego musi być wyposażona w kurtkę, w jakieś dresy, spodnie, długie rękawki również i dlatego jak przejrzałam tą szafę, to stwierdziłam, że jakiś jeden dres by się jeszcze Haneczce przydał tak na sportowo, żeby miała coś z długim rękawkiem i długie spodnie, więc dlatego lecę, wiecie, sprawdzę, co jest w Pepco, co w Sinsayu, może uda mi się coś upolować. No, dość pokaźna torebka się nazbierała, nie wszystkie rzeczy są z Sinsay, bo w Kiku była bardzo fajna promocja, powiem wam szczerze, czekajcie, tylko wyciągnę te trzy bluzki. Już, moment. Nie dość, że były przecenione, to jeszcze trzecia sztuka jakby za grosz.
Mamo, dlaczego to jest takie same?
Co, kochanie? No bo takie same, bo się opłacało, to ci kupiłam, a tamta się już wiadomo, że sprała, jak ciągle chodzisz do przedszkola i tak dalej. Zobaczcie. Ta bluzka 10 zł, ta bluzka 10 zł i ta bluzka 10 zł, ale zapłaciłam za wszystkie trzy, no bo ta jedna była za grosz, 20 zł i 1 grosz, więc super, naprawdę fajnie.
Mamo, już mnie tu drapie.
No bo Miłosz się tu bawi tym, no, swoją małpką, czekaj, no, powolutku, tak, a potem pokażemy, co tam jest jeszcze, bo trochę tam ci mama nazbierała tego, wiesz, to będziemy mierzyć, ok?
Twoją małpką. Mamo, mogę zobaczyć?
Możesz, ale będziemy mierzyć, bo musimy sprawdzić, czy rozmiary są ok. Wiecie co, jeszcze chciałam <laughs> wrócić do tego, co zobaczyliście na przebitce. Tak, w Teddy bodajże, tak, to był Teddy. Są już świąteczne rzeczy, bożonarodzeniowe, bombki, łańcuchy, lampki, bo to, że są dynie, to w sumie mnie nie zaskoczyło. No, bo wiecie, już się zbliża początek listopada, październik, to już wiecie, dynie to już są właściwie niekoniecznie też Halloween, ale też jesień. No to powiedzmy, że jesień we wrześniu się zaczyna, to jeszcze to akceptuję, ale <laughs> żeby w lipcu były bombki, no powiem wam, zdziwiłam się. Ale nie wiem, czy powinno mnie już to dziwić, chyba nie, bo te sklepy tak właśnie robią. Gonią ten czas jak Szalone. A ten czas przecież i tak sam leci jak szalony. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy praktycznie w całym składzie. Miłoszek próbuje tam zasnąć, mam nadzieję, że zaśnie. Haneczka jest z nami dzisiaj, bo nie poszła do przedszkola. Powiedziała, mamo, dzisiaj nie chcę iść do przedszkola, no i nie poszła, no bo wiecie, skoro ja nie chodzę na taki typowy, standardowy etat 8-godzinny, to jeśli ona powie, że chce zostać w domu, no to nie ma problemu, ja jakoś tam to wszystko poogarniam tak, żeby było dobrze, tym bardziej, że Haneczka już jest naprawdę bardzo samodzielna, grzeczna dziewczynka, nie ma z nią żadnego problemu. I właśnie tu już też z kolei nasuwa się to pytanie, bo dostałam ostatnio wiadomość na Instagramie od hejterki, która, wiecie, odpowiada mi na story, na każde story jest jakiś hejt. Wszystko jej nie pasuje. Ale właśnie ostatnio mi odpowiedziała, Haneczka chodzi w lipcu do przedszkola, porażka rodzicielska, bo ja siedzę w domu, przecież nic nie robię, pachnę. A Hania musi chodzić do tego przedszkola i siedzieć tam całe 4 godziny, idzie do dzieci zadowolona. Haneczka po prostu chciała chodzić do tego przedszkola i w lipcu do niego chodziła. W sierpniu już będzie z nami. Już nie ma wyjścia, bo przedszkole jest zamknięte, jej przedszkole, przecież nie zapiszę ją na jakiś dyżur do innego przedszkola, jeśli, tak jak mówię, nie potrzebujemy tego, więc już jej to wybiłam z głowy. Powiedziałam, że będzie miała wtedy wakacje w sierpniu, no i w sierpniu będzie ze mną i z Miłoszkiem w domu cały miesiąc. No a dzisiaj powiedziała, że po prostu nie chce do niego iść do przedszkola, bo chciałaby sobie być ze mną w domu. Bo Haneczka wiedziała i pewnie dlatego chciała zostać, bo Hania to jest taka towarzyska dziewczyna, że do mnie dzisiaj przychodzą moje koleżanki, koleżanki, z którymi chodziłam na studia, Kasia i Ania. Z Anią to nawet chodziłam już od przedszkola, my się zawsze śmiejemy z Anią, że to jest od przedszkola do Opola, bo rzeczywiście chodziłyśmy już razem do przedszkola, do podstawówki, do liceum i <laughs> później poszłyśmy razem na te same studia, skończyłyśmy prawo. I właśnie dzisiaj mnie odwiedzą te moje koleżanki. No i Haneczka pewnie, wiecie, wiedziała o tym, to chciała zostać i sobie tu z nami posiedzieć, ale oczywiście, uwaga.
Siedzę na desce.
No tak, deska Haneczce bardzo przypadła do gustu, a myśmy chyba nie mówili, co to jest za deska. Powiesz?
Gadaliśmy u dziadka i babci, pamiętam.
A to chyba na Instagramie mówiłaś, a tu do widzów nie mówiłaś. Co to jest za deska? Pokaż, jaka piękna jest deskorolka. Od kogo dostałaś? Co?
Od Paulinki.
Tak, Paulinka, czyli od Haneczki, ta najlepsza koleżanka bestii z ulicy, przywiozła jej właśnie taką deskorolkę z Holandii, bo była tam gdzieś u znajomych, rodzice byli.
I ściągnęłam folię.
No i ściągnęłaś już folię, zobaczcie, taka ładna.
Ale tutaj troszkę jest, bo nie umie się ściągnąć tej folii.
No, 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 a mogłaś sobie zostawić tą folię, to przynajmniej by dłużej była czysta, a teraz już się pobrudzi, ale zobaczcie, taka fajna. No i Haneczka po prostu w niebo wzięta, bawi się deskorolką.
No ale jak wiecie, wczoraj byłam na shoppingu i udało mi się tam co nieco dla Haneczki znaleźć. To co, idziemy zmierzyć te ubrania, bo wiecie jak to jest. Człowiek kupuje niby 116, a potem się okazuje, że jedne 116 jest za małe, a drugie 116 jest o dużo za duże. Więc co, idziemy zmierzyć te ubrania jeszcze jak mamy chwilę, a Miłosz chyba śpi. No, ty się zabijesz na tej deskorolce, Kicia. Może musisz powoli, bo to jest trudne, wiesz, taka jazda na deskorolce, to już nie ma przelewek. Co, idziemy zmierzyć te ubrania, chodź.
A ja umiem jeszcze bardzo szybko się spieszyć na wyścig hulajnogą dużą.
No. Tak, no na hulajnodze to ty potrafisz jeździć, bo super ci idzie na tych dwóch kółkach, naprawdę, na tej nowej hulajnodze. Dobra, cicho, Miłosz zasypia.
Ale, mamo, ale pędzę kokardy.
No. No, tyś jest taki gokart, to trzeba przyznać. Wszędzie Haneczki pełno, zwinna myszka. Dobra, idziemy mierzyć ubrania.
Pędzę, pędzę, pędzę.
Dobra, ale cicho. Miłosz. Dobra, te trzy bluzki już mamy załatwione, one na pewno będą ci dobre, bo już miałaś. I co my tu jeszcze mamy? Proszę bardzo. Taka kurteczka Sinsaya za przeceniona była, za 22,99. Wzięłam 110, bo jakaś taka duża się wydawała. Taka, wiecie, wiatrówka na deszcz. Pokaż tu. No, poszalałam z tymi rozmiarami, bo sama nie wiedziałam. Te spodnie z kolei 104, ale wydają się bardzo duże. Też w przecenie za 15,99 dżinsy i co najważniejsze, bo ja na to często zwracam uwagę, mają tu właśnie te guziczki, tą taśmę do ściągnięcia, bo Haneczka jest bardzo szczuplutka.
Wow, jaka fajna bardzo!
Fajna! To bluzka za 7,99, 116, to pewnie wiecie, na 3 prania i ona będzie już do niczego, ale dobra, teraz fajnie wygląda. Kolejne spodnie, czekaj Haneczka, wzięłam 110, to takie wyższe spodnie z wyższym stanem. Fajne, fajnie wyglądają, zobaczmy co tu dalej jest.
I znowu czarne.
Tak, tu kupiłam ci te leginsy, to już miałaś te leginsy. One się szybko spierają, ale są fajne, czarne, takie uniwersalne i te w parterkę.
I skarpetki do kompletu.
110 rozmiar, 25,99. No, skarpetki też, żebyś miała nowe na wyjazd, 17,99. Ile par? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć par, no.
Mamo, mamo, czy otworzymy?
No dobra, zaraz możemy otworzyć. Tu kolejna bluzka z Disneya.
Wow, jaka fajna!
116, 12,90. Podoba ci się?
Lubię pieski.
Ja wiem, że lubisz pieski. Co my tu jeszcze mamy? Kolejna. O, bluza, zobacz, a ta ci się podoba?
Tak, jak takie same.
Bluza. No pieski, no tak. Za 19,99 też 116 wzięłam. Teraz będziemy mierzyć i chyba już ostatnia rzecz.
Mamo,
Takie fajne spodnie też.
mamo, mamo, ja to włożę do pudełka, żeby się tak nie kosmały.
Zobaczcie, jak fajnie tu tak wyszczępione, no. Dobrze.
Rozmiar 116, 19,99. Pisze slim, to mam nadzieję, że Haneczce będą w miarę dobre. I zobaczcie, i też jest ta taśma ściągająca. To dla mnie jest naprawdę bardzo ważne, bo Haneczka jest bardzo szczuplutka i wszystkie spodnie, których nie da się tu dociągnąć, są po prostu jej za szerokie. No te 116 już wyglądają duże, ale za 119, jak pójdzie ten pas ściągnąć fajnie i to będzie fajnie wyglądać, to je zostawimy, bo już będzie miała na zapas. No my już właśnie mierzymy, zobaczcie, fajnie wygląda w tych spodniach nawet, ale uwaga, Hania już się skarży, że za duże, a te niestety nie mają tego zwężenia. I to wiecie, takie spodnie to też właśnie na bluzkę się nosi, no i jakby gdzie jej tu zaszyć? No nie ma jak to będzie wyglądać, więc te niestety musimy zwrócić, tak?
Mamo.
Chodź, bierzemy dalej. Hello kochani, my jesteśmy w drodze do pewnego sklepu. Jakiego to wiecie na pewno. Jak powiem, że chodzi o witryny, o regały i...
Walki ciąg dalszy w skrócie, nie?
No, walki ciąg dalszy, walki, nie walki, no. Mati tam ma swoją wizję, ja w sumie swoją, ale też nie jestem, gdybym była przekonana do swojej wizji tak totalnie, to bym Mateusza, wiecie, tak bardzo naciskała, a ja już sama nie wiem, jak by było lepiej, jak to zrobić.
Dokładnie.
No i stwierdziliśmy, że jeszcze tam pojedziemy, zobaczymy, może coś się urodzi, no bo dzisiaj jest w sumie ostatni dzień tej promocji, bo tam jest znowu fajna promocja, że
Wydasz 5 stów, to masz 5 dych.
no właśnie, no i...
Znaczy, no to czy fajna, czy to już kwestia, wiecie.
No właśnie, no ale zawsze coś, nie? No bo normalnie na przykład za tydzień kupisz, to pewnie jej nie będzie, bo zawsze tak jest, że to potem na jakiś czas jest, no.
No, to wiadomo, wydasz. A jak już parę razy mu wspominałem na kanale, grosz do grosza, nie?
No właśnie.
I się robi jacuzzi na przykład, no.
No właśnie, no właśnie, dlatego trzeba korzystać z takich promocji. No i to jedziemy, ale czy coś dzisiaj się urodzi, nie wiemy.
No.
Nic na siłę, wiecie. Co nagle to po diable, to czasem trzeba po prostu odpuścić temat.
Czasem lepiej odpuścić, stracić te tam 5 dych, czy stówę, czy ile i po prostu, no.
No dokładnie, te 200 zł, czy tam, no, no.
Czasem tak jest lepiej, już się nauczyłem tego.
No. No, dokładnie.
Że lepiej zrobić coś później
Mhm. Ale być przekonanym do tego, a nie na wariata, na głupka i potem za miesiąc jednak okaże, ale my to zrobili, nie?
i dwa razy ponosisz koszty.
I dokładnie. Chytry dwa razy traci, coś w tym jest.
A to nie o chytrość chodzi, mi się wydaje, nie?
<laughs> No nie, no się tak śmieję, ale wiesz jak to...
Tylko o to, że chcesz mieć coś już.
No właśnie, no. No tak powiedziałam, no te powiedzenia jednak mają sens, co nagle to po diable, no.
No, bardziej tak, o, co nagle to po diable.
No. Dokładnie. Dobra, to jedziemy.
Możesz taką słabą.
Zobaczcie, a to oznacza tylko jedno, że dzisiaj nie wychodzimy z pustymi rękami, tylko są tu dwa regały, jednak te proste, czyli na razie jest opcja tak jakby moja. Ale będziemy kombinować w domu, wiecie, jak poskładamy, to będziemy jeździć z meblami. Ja lubię tak Wiecie, że ja jeżdżę z meblami już.
No widzicie, że już jest podjarka.
<laughs> Dobra, ale teraz warto by było sprawdzić, czy mamy wszystko, bo to są po prostu dwa i muszę razy dwa. Dobra, regał jeden, czyli musimy mieć dwa. Moment, dwie te paczki. Potem drzwi panelowe szklane, dwie sztuki, czyli ogólnie cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna nadstawka, tu są jedna, czyli i druga, bo muszą być dwie. I teraz jeszcze dwa razy drzwi szklane, te mniejsze, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Pasuje. Mamy wszystko.
No i plan jest taki, to jest taki konsensus między układem Pauliny a moim.
Taki kompromis, nie?
Kompromis idealny, bo możemy to ułożyć w teorii i po mojemu, i po Paulinkowemu, no i teraz to trzeba będzie tylko skręcić.
Mhm. No.
<laughs> A tego ja nienawidzę już po całym naszym domu nienawidzę skręcania.
No właśnie, ale jeszcze teraz mi się przypomniało, bierzemy te szklane półki jeszcze ze cztery, żeby, nie wiem, zaraz obejrzę, poszukam.
A gdzie one są? Aha, no bo w zestawie są drewniane półki, a Paulinie się spodobały szklane.
No, no wiecie, tam gdzie to będzie widoczne, to żeby były lepiej chyba te szklane, czy co?
No okej.
Ikei 365 dni zawsze można oddać. Weźmy, a najwyżej oddamy jak.
Dobra. I gdzie one są?
Dobra. No, chwila.
Pewnie tu gdzieś. Bo to było wszystko.
Może. Czekaj, wpiszę półka Billy i zaraz wyskoczy.
Tu będą. Dodatkowa półka Billy. Jest.
Ty.
Tylko nie wiem która, bo ich jest kilka.
76 musi chyba być, bo to jest do...
To jest 36 na 26.
No to 76 na 26, no bo jest to regał taki, nie? Podwójny. Nie, 36, 36, 36.
No to trzeba szukać.
Czekaj, już będę miała.
No staliśmy przy nich.
Regał 16.
Jak się okazało, staliśmy przy nich, <laughs> bo są tutaj.
<laughs> Dobra. Dobra, ale to 4 bierzemy, czy to już od razu, czy najpierw dwie, żeby zobaczyć?
No ile chcesz. Nie wiem, czy jest sens. Może już 4.
No wiem, najwyżej się zwróci, nie? A, no.
Wolę przyjechać oddać, niż przyjechać dokupować.
Dokładnie, no.
To bierz 4.
Tu są, ja?
No. Na razie wózek wygrywa ze mną tą nierówną walkę, ale jakoś sobie radzę.
<laughs>
Właśnie
Nie, no super sobie radzisz, Mateuszek. To wcale nie jest takie, wiesz, proste.
ja mam takie obrzydzenie do skręcania i do w ogóle, no przesyt już urządzania, że już powiedziałem przed chwilą Paulince, że jutro przyjdę do domciu z pracy i zobaczę rezultaty.
No, <laughs> niech się...
<laughs> A Paulince zrzedła mina.
<laughs> No.
Teraz trzeba to upchać do rydwanu.
Abym ci zrobiła, nie? I udowodniła.
Ale to nie jest, że ja wątpię w ciebie, tylko że wiesz,
Liczysz na to? <laughs>
że liczę na to.
Dokładnie.
Zobaczcie, jak się spakowaliśmy. Mateusz po prostu tak mi zaimponował dzisiaj, że to jest niesamowite. Przesunął ten fotel do przodu, bo już był po prostu drama już była z mojej strony, że to już tu nie zmieści, że to będzie tam wystawać i jak my pojedziemy. A Mati po prostu przesunął ten fotel, a ja siedzę sobie za Mateuszkiem teraz.
Ale typowa Paulinka, typowe zachowanie kobiece. Nic do was nie mam, drogie panie, ale ten problem się pojawił.
O, zagasiło się.
I co teraz?
I co teraz?
I co teraz?
No? <laughs> Ale Mati znalazł rozwiązanie i jedziemy do domu.
<laughs> Nie ma problemu?
Zapakowani po dach, którego nie rozwiążemy. Wiecie co, wzięłam już sobie na sposób to, że staram się po prostu gotować obiad na 2 dni. I wczoraj pierwszy raz tak zrobiłam. Mieliśmy kotlety mielone, czyli karminadle i stwierdziłam, że wczoraj zrobię taki, wiecie, tradycyjny obiad, czyli kotlety mielone, ziemniaczki, buraczki. A dzisiaj, bo kupiłam sobie oczywiście więcej mięsa, zrobię pulpety w sosie pomidorowym. No i proszę bardzo, i już tu jest. I z ryżem będą, gotują się. W międzyczasie jeszcze dzisiaj zrobiłam nasze ulubione racuchy z jabłkami z Thermomixa, bo są przepyszne. Haneczka z Miłoszkiem też je uwielbiają, zresztą ja też. I zobaczcie, kto nas tu dzisiaj odwiedził. Babcia!
Dzień dobry.
Bo Haneczka...
Miało mnie tu nie być.
No miało cię tu nie być.
A czemu? Bo miałam iść na kuca.
Na kok.
Kurczę, ale losowa niestety.
No takiego, wiecie, jaki to jest, takie dodatkowe włosy to są.
Idę do
No super, już kiedyś miałam,
Takie
dentysty.
widzieliście na pewno, tak, doplatane.
plecione, nie?
I miałam iść na kuca, by był spokój ze 4 tygodnie, nie trzeba nic z tym robić wtedy, tylko się umyje i się chodzi.
Idę do dentysty. Idę do dentysty.
No ale losowa sprawa od mojej Agnieszki, myślę, że się wszystko dobrze rozwiąże, niestety.
No. Dobrze ułoży. Mhm. I to dzięki temu babcia z nami jest, to mamy trochę, wiecie, fajnie. Tu oczywiście paczki z IKEA stoją, czekają na składanie. Miłosz już chce się do nich dobierać, co jest, no,
Powolutku, powolutku, chodź tu do babci, chodź. I ty nożyk.
Ja idę do dentysty.
problematyczne, bo tu są też tu szyby. A właśnie i najważniejsze, Haneczka dzisiaj jest przed pierwszą wizytą u dentysty. Wybieramy się dzisiaj na 16 i Haneczka, jak widać, no i co, jak się czujesz?
No i
My już prawie na wizycie, już właśnie zmierzamy.
Nastawienie, cześć!
<laughs>
Ja też będę, no bo jakby inaczej.
Wszyscy, my komisyjnie, no dzień dobry, komisyjnie, wszyscy idą razem na pierwszą wizytę z Haneczką.
I no i cześć, no patrzcie, cześć to od razu jest... Nastawienie jest mega pozytywne i to jest najważniejsze, a ja i Paulinka mamy przygotowany prezent dla Hani, no bo ja na pewno będzie dzielna i nagroda się należy.
Dzielna będzie, tak, dokładnie.
Drobna, bo drobna, ale się należy.
Gdzie to dentysta?
Tam, idziemy.
Tam. One są bardzo twarde i wcale nic nie czuć. Jest taka fajna książka, zęby.
Miłość, ale tak nie wolno robić, bo jest za głośno. <laughs> Ustawiamy wieżę, nie rzucamy.
No i dalej chodź.
Fajna.
Po pierwszej wizycie Haneczka była dzielna. O wynikach to wizyty może później albo wcale, bo nie o wszystkim trzeba mówić, ale najważniejsze jest to, że z racji tego, że Hania była dzielna, Hanuśka, prezent od nas.
No, <laughs> właśnie. Anul, bo była naprawdę taka dzielna.
Za to, że byłaś dzielna. Diamenciki chciałaś, naklejki, tak?
Chciałaś diamenciki, nie?
I ptaszka masz do pokolorowania i składania. Byłaś bardzo dzielna, daj buziaczka.
Tak, wiesz, jak ona na tym fotelu tam siedziała, bo oczywiście jeden rodzic wszedł z Haneczką, czyli ja, bo Mateusz <laughs> musiał z Miłoszkiem popylać na korytarzu. I naprawdę była taka dzielna.
Cieszysz się? No, bo byłaś super dzielna, no i chciałaś diamenciki, nie? No to jedziemy do domu.
No, bo pogoda jest iście naprawdę letnia.
Moja. Uaa. Hanuśka wam w ogóle chciałem powiedzieć, że to jest dziewczyna zuch na medal.
Na medal.
Po prostu jest wspaniała.
Mhm.
No, tak jak się zachowuje, jest po prostu cudowna dziewczyna.
Tak jak się zachowuje teraz, to jest, no...
Dba o Miłoszka, jest mądra, po prostu grzeczna. No złego słowa na nią nie mogę powiedzieć.
No nie można. Mhm.
Odważna i w ogóle naprawdę, naprawdę wrażliwa przy tym. No po prostu nie mogę się nachwalić jako rodzic, jestem po prostu dumny, że mam taką córeczkę i że rośnie mi taki gangster.
<laughs> Tego jeszcze musimy trochę ten.
Taki gangster.
<laughs>
Jego trzeba utemperować, tego gangstera trochę.
Już ci otworzę. Myśka, widzę, że zadowolona, co?
O, flamik do składania!
No.
Dobry wieczór.
<laughs>
Się śmieję, bo co? Na tym parkingu taki kozak byłem, że nie będę skręcał, że Paulinka se poskręca.
A.
I co? No i co? I psinco. Jeden już prawie postawiony, ale w ogóle dół złapałem, bo tak. Teściu wymaga, z teściem skręciliśmy jedną witrynę, nie?
No.
I ja tak stoję i mówię, ej, a to co jest, nie to? I sobie dopiero przypomniałem, że przecież ta witryna ma jeszcze na górze, ma jeszcze nadstawkę i tu przecież będzie otwierane.
Nadstawka, no.
Jeszcze jest jeden element do skręcenia, ale Paulinko, zapraszam.
No, co jest?
Czy ta nadstawka nam się tu zmieści?
No jasne, że się zmieści, to wszystko było wymierzone, Mateusz, z kim ty gadasz?
No, Paulineczko, jak ci się podoba w ogóle efekt pierwszy?
Fajnie. Przede wszystkim jak przyjdą gałki, to to zrobi efekt, wiesz jak jest, złote znowu. Właśnie się zastanawiam jakie, czy gałki, czy takie jak mamy w kuchni.
No. Dobrze, no także widzicie, no...
<laughs> Nie godej.
Mąż, jak to mąż swoje, ale życie weryfikuje moje plany, więc wiecie, na każdego cwaniaka znajdzie się większy cwaniak, a większy cwaniak stoi zaraz za kamerą, no i skończyłem skręcając jednak te witryny, także do roboty.
Tata z Matim wykonali wczoraj kawał dobrej roboty. Zobaczcie, witryny, regały, zwał jak zwał, stoją i prawdopodobnie właśnie tu zostaną, bo Regały te witryny można by było zaadoptować też do tego narożnika, bo sprawdziliśmy to wczoraj, tylko już <laughs> zapomniałam nagrać. Postawiliśmy jedną witrynę tu, drugą tu, zrobił się taki, wiecie, naturalny jakby narożnik i to też fajnie wyglądało. I jeszcze się zastanawiamy, możliwe, że te witryny tam też się pojawią, ale wydaje mi się, że może na razie zostaną tutaj. A wiecie, jak ja lubię jeździć z meblami, możliwe, że za 3 miesiące znowu <laughs> staną w tym narożniku. Kto to wie. Ja ciągle coś wymyślam, coś mi się, wiecie, uwidzi, zawidzi i potem robię małe zmiany i roszady. Co jeszcze musimy zrobić? Jeszcze musimy tu dodać półki szklane, które też dokupiłam. O, tu są na kanapie, właśnie się za nie biorę. Może uda mi się to dzisiaj ogarnąć, bo Miłoszek właśnie ma drzemkę. No i oczywiście jakieś uchwyty, bo dla mnie uchwyty robią wielką robotę. Nie powiem, że nie, więc będą uchwyty. Na górę na pewno pójdą takie gałeczki. Wy je znacie z kuchni. Te gałki też będą u Haneczki w pokoju, tylko jeszcze nie było czasu ich zamontować do tej szafy. I teraz jest pytanie. Sama do siebie też pytam i Mateusza pytam i wszystkich pytam, co zrobić? Czy tu do tych dużych drzwi również zamontować na tej wysokości gdzieś właśnie te gałeczki i to będzie taki, wiecie, efekt delikatny, czy zamówić właśnie te relingi, które mamy w kuchni tam, te podłużne klamki. No i powiem Wam, że myślę, myślę i wymyśleć nie mogę. Muszę się chyba jeszcze z tym przespać. Na razie nic nie zamówiłam. No to zobaczymy. No. Może już do następnego tygodnia się zdecyduję, ale możecie też dać znać, co Wy byście wybrali. Czy właśnie pod kuchnię też te relingi na tych właśnie dużych drzwiach, natomiast u góry te mniejsze gałeczki. Czy pójść już w taką delikatność i zarówno u góry, jak i na dole dać te malutkie gałki złote. No to jest pytanie. Hanusia, gdzie ty jutro jedziesz?
Na wakacki.
Z babcią i z dziadkiem. No i teraz przyszła pora na pakowanie. My już tu mamy dość sporo rzeczy <laughs> wyciągniętych na łóżku, ale już poprasowanych. Więc teraz już tylko pakować się do walizki i zdecydowałyśmy z Haneczką, że do tej dużej walizki, dużej, no średniej, zapakujemy właśnie ciuszki. To jest w ogóle moja walizka. Oj, wszystkie wspomnienia wróciły, ja naprawdę mam już ją kupę lat.
I to jest właśnie ta moja walizka z motylkami i Haneczka spakuje sobie do niej właśnie te wszystkie ubrania, rzeczy. O, buty tu nie pakuj, Kicia, bo to ci się nie zmieści. Zaraz mama ci pomoże, dobra?
Okularki.
Okularki możesz sobie tu spakować. To takie rzeczy podręczne na podróż, wiesz? Żebyś miała w samochodzie, to co tam chcesz.
I baby born.
A Baby Born to sobie do ręki weźmiesz. No właśnie. I jak już jesteśmy przy Baby Born, to właśnie
I popatrzcie, co jeszcze wezmę na podróż, takie coś.
żebyś się nie nudziła w samochodzie. To jest bardzo dobry pomysł, żeby sobie tak...
Ja będę sobie w samochodzie tak pikała tym.
Tak, bardzo dobrze. No i właśnie mamy tu jeszcze, zobaczcie, walizkę od Haneczki. I tu właśnie spakujemy wszystkie cuda zabawkowe od Hani, tak? Co chce ze sobą zabrać. I Haneczka będzie miała dwie walizki. Jedną z ubraniami, a drugą z zabawkami.
Wow, co to jest fajnego?
Tak, jeszcze mama dzisiaj była w sklepie i kupiła ci kilka rzeczy na wyjazd.
Wow. Ej, mam takie same, ino.
No tak, ale takie wiesz, bo to się wszystko zużywa. Gumki. A pokaż tą opaskę, czy ci będzie pasować.
Wow, popatrz, jakie fajne.
No to też ci kupiłam. No wiecie, takie jeszcze zakupy z pierwszej potrzeby.
Wow.
Jakieś rajstopki nowe, skarpetki, majteczki, proszę. I bluzeczki.
Wow. Wow.
Hello. <laughs>
Pakujesz się, księżniczko?
No, my się tu będziemy pakować, już wszystko właściwie mamy wyprasowane, ale powiem wam, że to jest tak, że ja zawsze pakuję za dużo, ale w sumie lepiej nosić.
No właśnie miałem mówić, że Hania
No, na 3 dni.
Znalazłam.
No, kupiłam ci.
jak już taka prawdziwa kobieta, wyjazd na 3 dni, ciuchów na 2 tygodnie.
No.
No ale...
<laughs> Ale lepiej nosić niż się prosić.
A w bagażniku jest dużo miejsca.
Dokładnie. Co innego do samolotu.
Wow, co to jest w ogóle?
Kupiłam ci takie mydełko w płynie i taki żel pod prysznic z LOL. Podoba ci się?
A babcia i dziadek będą na pewno używać to.
A, pożyczysz im.
Pożyczą sobie od ciebie, daj buziaczka.
<laughs>
Daj buziora.
Włosy umyte, trzeba jeszcze rozczesać, no i pakować się. Aneczka, ty powiedz, co chcesz ze sobą zabrać, jeśli chodzi o zabawki, bo tu spakujemy do tej mniejszej walizki.
Powodzonka. No, zabawki.
Wow, jak...
O, no bluzki, to jest prawdziwa kobieta. Zobaczcie, ona się cieszy po prostu z nowych ciuchów, jak normalnie, jakby to były zabawki. <laughs>
Wow!
Hanuśka, wybierz sobie zabawki, jakieś książki na dobranoc, żeby ci babcia z dziadkiem czytali.
No, czytali jakąś książkę też spakujemy, nie? Bo ty lubisz na dobranoc. To sobie wybierz. No, jeszcze gumowce masz nowe. Zobaczcie, takie fioletowe będą pasować do tej fioletowej kurteczki. Patrz, jeszcze mama tego nie przykładała, zobaczymy. No ideolo, na deszczyk. Ze smyka, 55 zł przecenione.
Tata!
No i plasterki na ugryzienie, tak? Dobra, ale tu wygląda tak, jakby tu był bajzel, a tu po prostu jest to wszystko porozkładane, trzeba się spakować. Parasol też, bo podobno ma niestety padać deszcz. Dobra, pakujemy się.
Haneczka już spakowana, o, Miłosz się tu w kadr wkradł. Parasol jest, kosmetyczka, duża walizka, mała walizka z zabawkami. No i Hanusia jest już gotowa, zwarta i gotowa z Baby Born do wyjazdu. Cieszysz się, Hanuś?
A dlaczego spina się tak aż wysoko?
No, ten twój dzidziuś to jest też taki niesforny jak nasz Miłoszek. Spina się po tobie. I co, bierzesz ją do samochodu, tak? Będziesz z nią jechała z tyłu w samochodzie.
Niegrzeczny. Ty grzeczny. La la la. Wow. Wow.
No i już czekamy, bo babcia z dziadkiem pisali, że już jadą. Haneczka już wystylizowana, niestety, jak widać po kaloszach i kurteczce, pogoda nie bardzo dopisuje. Leje tam, no ale zobaczymy, może w Karpaczu będzie trochę lepiej, może się poprawi ta pogoda. No i zobaczcie, prawdziwa kobieta. Duża walizka na ciuchy, mała walizka na zabawki i <laughs> oczywiście kuferek na kosmetyki, szczoteczka do zębów, żel do kąpania, tak?
I dla Lali, i dla Lali,
Ojej!
dla Lali tutaj jest czapeczka też i dla mnie.
No tak, też sobie spakowałaś różne zabawki. No i pięknie, no i oczywiście...
I Lala będzie miała ząbki i pastą moją.
Tak, i jeszcze parasol, no bo jak jest pogoda jaka jest, to trzeba niestety takie rzeczy ze sobą wziąć. I hulajnogę bierzemy, nie? To mama idzie ją jeszcze już wyciągnąć do garażu. Tylko oby ta pogoda dopisała i mogłabyś pojeździć na tej hulajnodze.
Pa, pa!
<laughs> Papa, myszko. Udanego weekendu, baw się dobrze, cześć.
Dziękujemy.
Pa, pa!
Pa.